Efektowne zwycięstwo cztery zero z Zawiszą Rzgów. Twoja bramka pierwsza w tej rundzie.
Premierowa, tak, mam nadzieję, że nie ostatnia, mam, mam nadzieję, że wywiąże się z zakładu, jakiego mam, jaki mam z Kowalem.
E, możesz przypomnieć kibicom o tym zakładzie.
Zakład jest taki, że Kowal strzeli piętnaście, a strzelę osiemnaście i mam nadzieję, no, że tak będzie.
E, jeśli chodzi o pierwszą połowę, to w zasadzie zdominowaliście przeciwnika totalnie, strzelając cztery bramki. E, moje pytanie jest e, może takiej trochę innej natury. Co się stało, że, że tak eksplodowało to wszystko właśnie e, w tej jednej połowie? Nie było tego w poprzednich chyba.
Ja myślę, że to po prostu nawarstwiło się jakby cała sytuacja, która miała miejsce w tym tygodniu i po prostu odpaliliśmy, tak? I to, że nie odpaliliśmy w poprzednim meczu, bo wydaje mi się, gdybyśmy strzelali bramkę na początku, no to każdy mecz by tak wyglądał.
W drugiej połowie jednak nie udało się strzelić bramki, trzeci raz z rzędu. Troszkę martwi.
Nie udało się. Myślę, że po prostu już na sam koniec jakby poszliśmy cios za ciosem zamiast grać swoje.
Za tydzień spotkanie z Omegą Kleszczów, to jest przeciwnik już z wyższej części tabeli. Jeszcze większa mobilizacja, czy podejście raczej takie jak to jest kolejny z finałów i jedziemy dalej?
Kolejny z finałów, tak, ale myślę, że z meczu na, na mecz rozkręcamy się, tak, i wydaje mi się, że co mecz lepiej będzie.
Dzięki serdecznie.
Dzięki.